Siemka fujery, ja jestem Adacho i mam do was jedno pytanko. Ym, Odnośnie tego, czy chcielibyście, żeby na moim kanale pokazywało się materiały z gry Counter-Strike Global Offensive. Zdaję sobie sprawę z tego, że ym, materiały z C S A na różnych kanałach u nas w Polsce są ym, tak sobie odbierane, delikatnie powiedziawszy. Od razu mówię, że też w C S A nie jestem prograczem. No i wiecie, to nie, nie chcę z tego robić głównej serii u mnie na kanale, po prostu chodzi o to, czy, czy, czy chcielibyście od czasu do czasu sobie e, zobaczyć właśnie tę grę u mnie, pooglądać sobie niekoniecznie, czy to cały meczyk, może jakąś jedną akcję, może jakieś otwa-, otwarcie skrzynki akurat jak, jak będę miał mm, okazję. Zatem wiecie, nie chcę, nie chcę tego robić bez znajomości waszego zdania, no bo nie chcę, żeby to się minęło z celem. Dlatego proszę, żebyście tutaj na dole w komentarzu napisali, czy chce... O Boże, teraz to ja nic, nic nie widzę. Czy chcie... <laughs> Czy chcielibyście, żeby ten C S się pokazywał u mnie, czy też nie? Cóż, nic, nic prostszego. Po prostu napiszcie na dole. E, od razu mówię, że wiecie, nie obiecuję, że, te, że jeśli się zgodzicie na to, że filmy z C S A będą codziennie albo co dwa dni, po prostu od czasu do czasu coś tam, jak będę miał okazję, to nagram. Tak jak, tak jak inne serie. Po prostu mm, się zastanawiałem, czy chcielibyście, czy byście to oglądali, czy ktoś by był, kto by to oglądał i, i po prostu tyle. Zatem dzięki za wszystkie oddane y, komentarze napisane. I cóż, mam nadzieję, że dokonacie właściwego wyboru. Na razie. Cześć.